Are we not done yet, Ivy? I told you that thing with the flowers wasn't my fault. You know it, I know it.
You should have watered them. You said you would water them. Now there's only one left, and Strange has it, sealed in his vault.
Well, in that case, I think we can strike a deal. I need a way into his vault, and I think you're just the girl to help. If you get me in there, I'll get your plant. Deal?
I should kill you. Fine.
No kiss? I'm kind of disappointed.
Out! Now!
Cześć, witajcie, jestem Suert, gram dalej w Batman Arkham City. Tym razem sterujemy kobietą, kotem. Już wiemy, że w hucie Batman został, Talia poszła razem z Jokerem, ale Spryciula ma chip, dzięki któremu pewnie Batman będzie mógł ją śledzić. A my teraz przejmujemy sterowanie kobietą, kotem i możemy sobie tutaj ulepszyć któryś z gadżetów. Na przykład tutaj do walki byłoby coś dobrego. Cios tuż po skończeniu poprzedniego ruchu i to by było bardzo fajne. Odpowiednio zadane ciosy krytyczne mają ogromną niszczącą moc. Następne uderzenie należy wykonać tuż po poprzednim, ale wciśnięcie przycisku zbyt wcześnie lub wciskanie go wielokrotnie nie doprowadzi do uderzenia krytycznego. Każdy cios zwiększa wynik kombinacji razy 2, umożliwiając szybszą aktywację specjalnych kombinacji. To mamy wybrane, to już umiemy. Gramy dalej. No jedziemy, kiciula. Dobra, tu się trzeba przedostać. I na ziemię łup. Ok, spojrzyjmy sobie na mapkę, gdzie my jesteśmy. I gdzie my mamy. No kawał drogi przed nami. Moi drodzy, no to widzimy się już gdzieś tutaj.
Batman should have left the mayor to rot here.
Call it in.
Tiger Command, we're in Sector 2. We were attacked. The vault is compromised. We believe the attacker was Poison Ivy. Over.
Jest tu trochę chłopaków.
Affirmative.
Set up a perimeter. Protect the entrance.
Atakujemy. Oj, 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 ten ma broń. Tato walczy. Szybsza od Batka. Ale mało zdrowia coś ma ta nasza kotka.
O Jezu, jaki kopniak w jaja. O Jesus, jak se poradziła. Oni tutaj przy czymś stali, no właśnie.
Good girl.
Włazimy do środka. Mamy jakieś kanały. No, wygląda na fajną miejscówę.
There are Ivy's vines, and there's the storage facility. Nice work, Red. Time to get in there.
Dobra, Ruda nam coś pomogła. Jesteśmy w zawalonym korytarzu. Już widzę, że są tam przeciwnicy. Musi być gdzieś pomieszczenie. Skarbiec skonfiskowanych dóbr Tygera. Tutaj mamy chyba wejście. Wyżej nic nie widzę.
Okay, there's the vault. Looks like a standard 3-card security protocol. Really? You'd think these people would have learned by now. Hopefully the keys are down there, deep in the pockets of those Tiger guards.
Sprytna kicia.
I'll need to be quick and stay out of sight. One wrong move and the failsafes will trigger, and that vault will be locked down permanently.
Wykradnij 3 karty dostępu strażnikom Tygera, tak żeby nikt cię nie zobaczył ani nie usłyszał. O Jesus. To będzie trudne zadanie. Ajajajajaj. Tam nie wskoczę.
Protocol 10 will commence in 10 minutes.
Dobra, tak może będzie <clears throat> lepiej się tutaj przemieszczać jej. I mi też przy okazji. O Jesus. Nie będzie taka prosta sprawa. Pójdę za tym. Ajajajajaj, tam ci mnie zobaczą tu. O kurde, to tu się namęczę. Dobra, poszedł. Może teraz się uda. Chociaż temu jednemu. Dobra, jeden jest. Teraz może jakoś tego się uda.
Okej. Wow, ciężka robota, ale jakoś idzie. Aby nie zapeszyć. Został ostatni koleś. Ojej. Tu nie przejdę. Jeszcze, że temu już zabrałem co trzeba. Tamten poszedł tu. Ale nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Chyba dobrze. Jest ten gościu z kluczami. Trzeba na niego zaczekać. Tam chyba będziemy musieli wrócić do tego pomieszczenia. No zobaczymy. Dwóch ma klucze zabrane. No właśnie, ten ma klucz, widać. Świeci się taką poświatą. Tu se mogę być, okej. Dobra, tamten poszedł. Mogę... Nie! O Jezus Maria, w ostatniej chyba chwili.
That's all the keys. Next stop, the security room.
No to wracamy do pokoju ochrony. Czyli tutaj. Tak jak myślałem. I jesteśmy. Co teraz? No hello. Raczej nie tu.
What's wrong with you, Selina? Trying to leave without retrieving your precious loot from Strange's vault.
No halo, coś przegapiłem? O właśnie. Jest komputer.
What's going on?
Someone's opening the vault.
Is this a drill?
If it is, no one told us. Listen up. The room is hot. Spread out and search for intruders. No prisoners. Move!
No, teraz nas będą szukać.
I don't like this. You think it's Batman?
I hope not. We've got special orders for him. With any luck, it's just some Arkham scum trying to get rich. We can have a little fun with them.
Misja wygląda na ciekawszą niż te z Batmanem. Kurde, trzeba ich pozałatwiać.
Okej. Dobra. Okej, okej. Muszę tak śledzić, gdzie oni biegną. Sprawdzą sufit, jeśli znajdą nieprzytomnego człowieka. Na razie nic nie sprawdzają, ale zaraz pewnie znajdą.
Work harder.
Ten jest sam, ale zobaczą mnie. No dalej, gościu, rusz dupsko. No właśnie, chociażby tak.
Target spotted above us at my location.
Ona jest cholera słabsza od Batmana.
Moving to cover location.
Zostało trzech fagasów.
Casualty, my location!
Fajnie się tu można przemieszczać, ale oni są, kurde, trzej razem. Mam tu jakieś gadżety, kulki, kolce. Tamten polazł.
3 against 1.
Załatwię go. Dobra, zostało dwóch ostatnich fraglesów.
We have confirmation that target is in the steel mill. I repeat, Batman is in the steel mill.
Good.
Już wiedzą, że Batman jest w hucie, więc wiedzą, że to nie Batman.
Wipe both the Batman and the Joker from this earth.
<laughs> Dobra. Ten jest sam.
Then let Protocol 10 commence.
Understood. Commencing in 3, 2, 1.
No i mamy ostatniego. Wolałbym, żeby mnie nie zauważył. Chodź tu, gościu, chodź tu. O, ależ go udusiła. Tymi ślicznymi nóżkami. Może nie jeden to by nawet tak chciał. <laughs> Dobra, dostaniemy się teraz tu?
Looks like this kitten's got the cream.
<laughs> Ale szmalu. Czego my tu szukamy?
It appears we have caught our intruder. Teach her a lesson.
Oh shit.
Oh, tonight just keeps getting better. Batman will soon be dead, and now I have you too, Kyle.
Muszę robić uniki. Ona ma mało zdrowia, cholera. To nie Batman. Najpierw wyeliminować tych najsłabszych, potem się wziąć za... O właśnie, chociażby tego. Ależ go powaliła. O kurde. Nie chciałbym tak zgarnąć o ścianę. O shit. No, zostało dwóch. Holender. Kurde blade. Ile go lać? No, Kicia, dałaś radę, pięknie.
All units, we have visual confirmation. The steel mill is hit. Batman is down. I repeat, Batman is down.
Good. Wait until Protocol 10 has completed and send out a squad to retrieve the Batman's body.
Ucieknij z Arkham City z łupem.
Understood, sir.
Dobra, jakoś trzeba stąd wyjść. Raczej chyba tak jak przyszliśmy, nie ma co tutaj kombinować. Nie mogę nią biec teraz. Gdzie tu było to wyjście, Holender? Łe! Tu nigdzie nie wyjdę, ona nigdzie też nie wskoczy. Nie mogę się schylić. No, tutaj wyjścia nie ma. Dobra, poszukamy. <laughs> Szkoda, że sobie nie pobiegasz, mała.
You can do it. Just walk right out of here and leave him. It's easy. You'll never forgive yourself, Selina. Save Batman, then get out of here.
No i co ma zrobić nasza kotka?
He'll die. It's Batman, right?
Idziemy go ratować.
Since when did you grow a conscience? Is a girl's work never done? Hold on, handsome. I'm coming to save you.
No zobaczymy. Zobaczymy, czy kotka go uratuje.
Great. See what I give up for you, Batman. You better not be dead already. Well, what do we have here? Figured you could use my help.
You're right. I think I chipped a nail back there.
You stick with the brooding. I'll handle the wisecracks. I guess we both know what Protocol 10 is now, right? If you're planning on stopping it, you need to hurry.
Pewnie sam by się wyswobodził, no ale co tam.
Oracle, do not lose Talia's signal. Okay, the tower's locked down. No way in without the codes. One of the choppers will be carrying the master control program. I just need to find that chopper.
<clears throat> Wedrz się na platformę obserwacyjną wieży, żeby zatrzymać.
Hit success. Inmate targets neutralized.
Przeskanuj śmigłowce Tygera, żeby namierzyć główny program sterujący. Tamten komunikat mi uciekł. Przytrzymaj LB, aby skanować. OK.
Missile lock. Structure is hit.
No dobra, musimy się przemieszczać i próbować skanować te śmigłowce.
Casualties in Sector 3 are high. Returning to base.
Tu też nie ma. Ten już przeskanowany. Muszę teraz chyba uważać na te śmigłowce.
Multiple targets acquired and neutralized.
Gdzieś w końcu mi się uda któryś przeskanować.
Targets are all hit. Sector 4 is lit up like a Christmas tree.
Ten przeskanowany cały czas mi pokazuje, gdzie one jeszcze są. Tu mamy jeden. Spróbujmy pod niego podlecieć.
Boom. Scratch 20 more inmates.
Dalej, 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 Batku. Ale się zrobiła zadyma. Niech to szlag.
I'm showing multiple hits in Sector 2.
Wszystkie gdzieś tutaj strzelają w tej dzielnicy.
Targets are all hit. Casualties in Sector 1 are topping 100.
Ten też nie. No nic, polatamy. Któryś na pewno ma ten program przeskanowany, a ten? Ten jeszcze nie. Kurde blade.
Target is hit.
To już przeskanowałem, to na pewno. Dobra, przemieścimy się dalej.
Multiple targets down. Body count is high.
Okej, może tu będzie łatwiej. Jest tych śmigłowców pełno wszędzie.
Hit successful. Multiple inmate casualties.
Byleby nie wpaść w te ich światła. Dobra, zobaczmy tego.
Target in sight.
O shit. No właśnie. Byleby nie wpaść. Jeszcze mało tego, ten był przeskanowany. Dobra, któryś będzie tam miał dalej. Mamy tego.
We've lost sight of Batman. I repeat, target is missing. Target is lit.
Dobra, zgubiłem ich.
I repeat, we have positive on Batman.
O shit. Co za wieśniaki. Kurde, ciężka akcja.
We have zero visual on Batman.
Odpalają pociski w mordę. Co się dzieje? Jest! Mamy. Zdobądź nadajnik głównego programu sterującego. Czekajcie, wedrzyj się na platformę obserwacyjną wieży, żeby zatrzymać procedurę 10. Ok, to potem zdobądź nadajnik głównego programu sterującego z głównego śmigłowca. Gdzie jest ten główny śmigłowiec? Hello. Aha, to mamy go, dobra. Pobierz.
Multiple targets down. Body count is high.
I've got the code. I'm heading to Wonder Tower.
Good. You're doing the right thing. The code should let you enter via the guard room near the main gate.
Don't lose Talia's signal. When I'm finished in the tower, I'm going after her. She doesn't know Joker. She's out of her depth. I need to save her.
Dostań się do Wieży Cudów.
All targets
Mamy tą wieżę tutaj. Dobra, jest kawał drogi.
are lit. I repeat, we have multiple successful strikes, all on target.
No i muszę uważać na te śmigłowce.
Batman sighted. Zero visual on target. I repeat, we have lost sight of Batman.
Dobra. Dalej, Batku, dalej.
Damn it. Target has vanished.
Dzieje się teraz, co? Trochę brakowało takiej dynamiczniejszej akcji. Kotka to rozkręciła. O kurde. Są snajperzy. Już wiemy, gdzie jest wejście do Wieży Cudów, moi drodzy. Tu gdzieś snajperzy. I to sobie zostawimy na kolejny odcinek. W tym to wszystko. Trzymajcie się. Cześć!